Dzień dobry, witam kolejnego dnia. Kolejny dzień, kolejne wyzwania. Ale dzisiaj czuję, że to będzie mój dzień. Dzisiaj wcześniej zaczynam, przed ósmą. No i cóż, no trzeba działać z tymi nawozami dalej nieszczęsnymi, bo troszeczkę ich zostało. Jeszcze pewnie ze dwa dobre siewniki na łąki, bo wychodzi tak około dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Nie jest to jakoś może fenomenalnie dużo, ale nie jest mało. Chciałoby się troszeczkę mniej, ale jak już się tak zaczęło, to niech leci. No wiadomo, zawsze tej paszy jak będzie troszkę więcej, to nie zaszkodzi. No i cyk, trzeba odpalić ciągnik, niech się troszeczkę nagrzewa. Skrzynia, olej w skrzyni przede wszystkim. A w międzyczasie zasypuję szybko siewnik nawozowy i lecimy z tematem. A obornik leży i czeka na ten właściwy moment. No ale nic, jeszcze szykować pola pod kukurydzę jest praktycznie cały kwiecień, także bez spiny może jakoś w końcu wyschnie, zwłaszcza że teraz pogoda ku temu sprzyja, bo jest słonecznie i wietrznie, także e, szybko gleba oddaje wilgoć. Ale dość wiadrenia, kurwa. Siejemy, siejemy, dzisiaj siejemy. Zmniejszyłem oząbek jednak, no bo tak popatrzyłem, że za dużo by mi tego nawozu poszło. I bym wszystkie zapasy zużył i na kukurydzy by było tylko na styk, a chciałem, żeby jeszcze coś zostało, może na drugi pokos tego saletrzaku rzucić, e, tam gdzie się wcześniej skosi i mniej saletry trzeba by było kupić w takim układzie. Więc deczko przyżydziłem, przyjanuszowałem i zmniejszyłem oząbeczek. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy jakaś to będzie mega różnica. Także jak ten siewnik wysieje, no to zostanie mi jeden i troszeczkę. Ale jeszcze zostaje polifoska na tą świeżo kupioną uprawę, łąkę i na lucerny rozsypać sól potasową i wapno. No z szambem się tutaj nie udało, ale zobaczymy, czy z nawozami da się tutaj zasiać. Tu jak patrzę, że dwie ścieżki w tej z powrotem się łop skoczy. Oby się dużo nie mazało. Trzymajcie kciuki. Nie, nie jest źle. Już to miejsce przyjechałem, to tragedii nie ma. Trochę bliżej środka. I sypiemy powolutku tą nową łąkę. Zobaczymy, co ona potrafi.
Właśnie rozsiewam już ostatni e, zasyp, można powiedzieć, saletrzaczku, czyli z azotem na łąki powoli kończę. No i wypadałoby powiedzieć, dlaczego saletrzak. Dlatego, że on troszeczkę wolniej zaczyna działać niż saletra, trochę później. I to jest dla mnie bardzo korzystne, bo teraz mam takie okienko, że e, po prostu e, nie ma żadnych pres polowych. To przeważnie każdego roku tak przełom marca i kwietnia nie ma takiego natłoku, nic nie ma gardłowego, więc spokojnie w tej luce można sobie rozsiać saletrzak i później jest z bańki, już później nic nie, nas nie obchodzi, bo saletrę, no to wiadomo, trzeba w połowie kwietnia byłoby sypać, chcąc to zbierać w połowie maja, także miesiąc przed zbiorem trzeba byłoby sypać, bądź też dzielić po prostu na dwie dawki, jak niektórzy robią, że teraz trochę i później drugi raz trochę. Ja na to nie mam czasu, się nie chcę z tym rozdrabniać, tylko po prostu zasiać i mieć z głowy. Taki mam myk i, i tyle, ja tak robię. Nie każdy musi to potwierdzać, u mnie to się w miarę sprawdza i najważniejsze, że rośnie, tak? I, i jakoś tam się te zabiegi agrotechniczne udaje ogarnąć. Teraz właśnie wysieję tam i biorę się za kolejny temat, kolejny rodzaj nawozu. Chciałbym dzisiaj już te nawożenie użytków zielonych po prostu pozamykać. No i tak na szybko lecimy już z kolejnym tematem, czyli N P K, wieloskładnik na tą nową łąkę. Polifoska szóstka zasypana to nam, na pewno tutaj zostanie z dwieście pięćdziesiąt kilo, więc dosypię Big Baga Kornkali i polecę z tym na lucerny, z taką mieszaneczką. Eee, co do tej trawy, no takie mam mieszane uczucia z sypaniem tej polifoski, bo wygląda to nie za ciekawie ta trawa, powiedziałbym słabo i takie mam obawy, czy to nie była po prostu gorzowska zasiana i tak zostawiona, a nie jakiś normalny użytek zielony. No ale będzie widać, co tam, za, jak to zaplanuję na pierwszy pokaz, no bo ziemia tutaj jest ogólnie nawet, nawet nie najgorsze, nie ma jakiegoś piachu. Wody też jak widać tutaj miejscami to już szczególnie nie brakuje. I chciałbym to po prostu, żeby tu została łąka, bo tej kukurydzy to za dużo też mi nie potrzeba. I co, na tamtej części, gdzie jest właśnie kukurydza, czy obornik leży, tam to musi być kukurydza w tym roku. Jarego tutaj nie będę siał, ale będzie ścięte to na kiszonkę i po kiszonkowej prawdopodobnie na całości pójdzie jęczmień ozimy, o ile na tym świeżo zakupionym P H będzie się zgadzać, także tu jeszcze trzeba sprawdzić P H, no jak nie, to będzie musiało tu wlecieć pszenżyto.
Wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. A i jeżeli wyjdzie tak, że trzeba tą będzie łąkę skasować w pierwszym pokosie, no to ten wieloskładnik nie pójdzie w powietrze, on zostanie, przyda się też roślinie następczej, czyli kukurydzy w tym przypadku. Polifoskę rozrzuciłem na tą lucernę, gdzieś tak około stu kilogramów na hektar polifoski szóstki wyszło. Teraz jadę z kornkali, tak pięćset kilo na trzy hektary chciałbym, żeby mi wystarczyło, czyli nie za dużo, no ale tak, e, czterdzieści procent ma kornkali e, w swoim składzie potasu, czyli jakieś sześćdziesiąt parę kilo z tego, plus dwadzieścia z polifoski, to ponad osiemdziesiąt kilo potasu, myślę, że starczy lucernie, no musi starczyć, tak? <coughs> Do tego zaraz pół tony wapna na hektar kredy i niechaj rośnie. No i zacząłem ostatni etap, ale już mnie nerwy biorą, bo to wapno nie chce się siać, się przypycha i tak sieje się tylko jedną tarczą, bo druga zapchana dziura jest całkowicie, nie mogłem tego odepchać. Muszę zjechać do domu, żeby to odepchać. I tak to się pierdzieli. O, co chwilę trzeba po hamulcu dać, żeby się odwiesiło. No jest dramat, robota, dramat. Jeszcze to trzeba wszystko umyć, ale to pewnie po obrządku. Także wapno dzisiaj pewnie będzie zakończone po jednym worku. Nim na dobre zaczęte. No, tak się kuźwa sieje. Ajku. No cudem udało się odepchać, ale muszę go dobrze obczyścić, bo jeszcze tam troszeczkę saletrzaku na dnie zostało tego zawilgotniałego, oklejonego. No i przez to się pewnie wszystko zawiesza, pierdzieli, ale żeby to zrobić, trzeba jechać gdzieś na kawałek ornego i wszyściutko patyczkiem mam taki odpowiedni wydziugać i wtedy zasypać jeszcze raz samo wapno świeże, także może, może coś z tego będzie. No i tak to to się biedę klepie. Już wiadomo, czemu wapno nie szło. Jak nie dojrzysz, nie przypilnujesz, to nie zrobisz. No i podejście numer dwa. Ale powiem wam, że jest Nieciekawie. Przez zimę postało te wapno i jest dupa. Raz, że wory uszy pękają. Przetruchlały na tym słońcu i mrozie. O, już się wzięło jednego. Trzeba go będzie wiaderkiem ubrać i resztę próbować podnieść. To jeszcze trafiają się. Tego nie widać, ale no, co przemoczony, kurde, jest. Taki glut. Nie wiem, jak to się będzie siało, no profilaktycznie na maksa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie miałem roboty, to se narobiłem, kuźwa. Wcale ten glut nie leci. Pierwszy worek był jako taki, a ten to się trafił, kurwa, łajza taka, że normalnie szok. O ludzie, mówię, że to kurwa naprawdę do obiadu dobrze szło, a po obiedzie to i mnie klątwa dosięgła. Jeszcze spróbuję gdzieś po dołkach pojeździć, może trochę się to uruszy, trochę uleci, bo jutro czeka mnie wypieprzanie tego z rozsiewacza i mycie i tyle o kurwa nasiałem tego wapna. A te wapno resztę to nie będę się cackał, tylko wpieprzę na rozrzutnik i tyle. I roztrzącham, no bo to innej opcji z tym nie ma. No za sucho jeszcze było, więc musi kurde dopadać. Ojku.